Dzień dobry. Targi Agrotech dwa tysiące dwadzieścia trzy, niedziela. Stoisko Farmera odwiedził dzisiaj Mariusz Zdanowski, znany Wam dobrze z projektu Zduntrac.
Dzień dobry.
Mieliśmy przed chwilą spotkanie z rolnikami, trwało około godziny, ale potem jeszcze, jeszcze jak zwykle pytania i, i właśnie, i tak mówiąc nieładnie, oblężenie.
Ale bardzo fajnie. Eee, bardzo lubię.
No właśnie, Mariusz, powiedz.
<laughs> Dzisiaj mam czas, więc dzisiaj może mo- bardzo chętnie mogę porozmawiać.
No tak, bym powiedział tak, że trochę ugrzązłeś u nas, bo nie wiem, czy zdążysz jeszcze targi obejść, no ale fajne spotkanie, bardzo duże,
Po to tutaj przede wszystkim przyjechałem, wiesz, żeby spotkać się właśnie z, z ludźmi.
bardzo się cieszymy. No, no właśnie, te spotkania, jakie, jakie konkretne pytania, co, co tam rolnicy, co chcieli od ciebie, co, jakie pytania ci zadawali?
Mhm. No przede wszystkim, wiesz, no projekt Zduntrac, tak, no jest duże zainteresowanie, ale oczywiście było też dużo pytań związanych typowo z mechaniką, no z racji tego, że no przede wszystkim tym się zajmujemy.
Hmm? Pytania były ciekawe odnośnie Zduntraka, na przykład ile będzie kosztował ten ciągnik.
A, no tak, pytanie, na które nie, da, nie ma odpowiedzi. <laughs>
Tak, ewentualnie jeszcze też kiedy projekt będzie zakończony. Też, też na razie nie ma na to przynajmniej takiej ścisłej odpowiedzi.
Dokładnie, dokładnie. No nie, no. Tak jest.
Na spotkaniu, co mieliśmy do rozdania, proszę, takie właśnie e, koszulki z, z, z wizualizacją Zduntraka, tak ten ciągnik może wyglądać.
Tak, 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 tak może wyglądać, dokładnie.
Tak, tak może wyglądać w przyszłości. Były do rozdania, będziemy może jeszcze mieli takie, pamiętajcie, warto przychodzić e, na nasze spotkania.
Na stoisku Farmer.
Tak jest. Ale dużo też pytań takich e, dotyczących e, twojej pracy jako mechanika.
Nie, no dokładnie, oczywiście tak.
Czy co, maszyny używane?
Maszyny używane, czym się kierować, no jakieś typowe usterki maszyn, dobór maszyn ewentualnie, no na tyle, na ile jestem w stanie też odpowiedzieć, bo wiadomo, no ja też nie jestem użytkownikiem maszyn, ale myślę, że większość osób uzyskało taką odpowiedź, która no, była satysfakcjonująca dla nich.
Mi się też tak e, obiło o uszy, takie, takie mi twoje odpowiedzi e, utkwiły, e, bo pytano o jakieś konkretne modele takich ciągników, powiedzmy dwudziestoletnich.
Mhm.
Ty twierdzisz, że nie model, nie model, ale raczej stan.
Nie kierować się, nie. Stan techniczny, dokładnie. Stan techniczny to, to trzeba brać najbardziej pod uwagę, więc e, kierowanie się konkretną marką raczej tutaj e, przy starszej maszynie nie ma, nie ma sensu.
No właśnie, czyli nawet niech ta moc trochę, parę koni w tą czy w tą, e, czy, czy jakaś marka, czy, czy model, ale, ale jednak ten stan techniczny.
Dokładnie, dokładnie. Dokładnie. Stan techniczny, tak, no niestety tutaj to jest e, no taka najbardziej e, rzecz, która jest najistotniejsza przy starszej maszynie.
Dawno nie byłeś na tych targach, jak oceniasz?
Dawno. Oj, ogrom ludzi, e, naprawdę nie byłem już ładnych parę lat, ale bardzo fajnie, no. Pogoda przede wszystkim dopisała, jest piękna pogoda, ludzi mnóstwo, naprawdę bardzo dużo, więc no ja uważam, że targi fajne.
No, sprzętu też.
Skończył się ten nieszczęsny lockdown troszeczkę.
No właśnie.
No to widzisz, ale ludzie jednak y, Idą w takie miejsca, tak? To jest potrzebne.
No tak, tak. Sprzętu też mnóstwo.
Jest.
Zobaczysz, przejdziesz, ocenisz.
No tak, muszę.
Pytanie, pytanie jeszcze, czy ci ludzie będą mieli za co kupować ten sprzęt, ale
No, no wiesz, no to jest trudne pytanie, no wiadomo, ale no miejmy nadzieję, że tak.
miejmy nadzieję, no trzeba mieć tą nadzieję jakoś do przodu iść.
Dokładnie, dokładnie, że, że to jakoś się wszystko wyklaruje i będzie, będzie dobrze.
Bardzo Ci, Mariusz, dziękuję za wizytę na stoisku, za całe wystąpienie, rozmowę i co, spotykamy się w kolejnych odcinkach, relacjach przy projekcie Zduntrac.
Dziękuję również. Dokładnie.